Radio Afera 98,6 MHz.
Przechodzimy do tematu przedsiębiorczości. Konkretnie na przedsiębiorczość stawiamy. Z nami już są organizatorzy tego projektu, czyli Wojciech Graczyk
Witam serdecznie.
i Mikołaj Sowiński.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć, witamy na antenie. A zatem doszliście do wniosku, jako ludzie, nie ukrywajmy, ja to wiem, słuchacze jeszcze nie, ale naprawdę młodzi, żeby na tę przedsiębiorczość stawiać, kiedy przychodzi człowiekowi taki moment, że on po prostu zaczyna w którymś momencie szukać tej swojej drogi. Potem ją znajduje, no i okazuje się, że faktycznie będzie to coś związanego z biznesem, z przedsiębiorczością.
U mnie zaczęło się to tak, że postanowiłem zmienić trochę swoje życie i perspektywę na to, jak patrzę na świat. W związku z tym w wieku 13-14 lat zacząłem odkrywać swoją drogę i zauważyłem, że korzyści, jak się jest osobą przedsiębiorczą, czyli taka, która podejmuje różne działania, inicjatywy, bierze udział w różnych konkursach oraz wykorzystuje okazję, to dzięki temu jestem bardziej szczęśliwy. Otaczam się takimi ludźmi, którzy chcą działać i którzy dają mi motywację i inspirację do tego, aby stawać się coraz to lepszym i ciekawszym człowiekiem.
No właśnie, jak wy to rozumiecie? Kiedy mówimy, że ktoś jest przedsiębiorczy, no przecież nie musimy mówić o osobie, która prowadzi firmę, prawda?
Tak, dokładnie. My tutaj mówimy, bo należy rozróżnić pojęcie przedsiębiorczości od przedsiębiorcy. To są dwie różne pojęcia, aczkolwiek trochę zbieżne. Przedsiębiorczość jest znana z działaniem, słownością, wytrwałą realizacją swoich celów. Właśnie tym jest przedsiębiorczość i należy to rozróżnić.
I żeby tę przedsiębiorczość promować, różnie rozumianą, odpaliliście projekt, w którym między innymi robicie wywiady z naprawdę ciekawymi gośćmi, wrzucacie je na YouTube'a, prowadzicie spotkania. Coś jeszcze, o czymś zapomniałem?
Jeszcze jest aplikacja mobilna.
I właśnie to jest rzecz, do której chciałem przejść, bo już zdążyliśmy powiedzieć sobie poza anteną, że między innymi w tej aplikacji mobilnej robicie quizy.
Właśnie.
I był taki quiz o prostej spółce akcyjnej. Skąd wy bierzecie te cynki, które no musicie skądinąd dostać? Bo prosta spółka akcyjna to jeszcze nie jest rzecz mocno, mocno rozpromowana. To dopiero jest pomysł, który no powiedzmy, że jest w takiej fazie realizacji.
Jeżeli chodzi o quizy i pytania do nich, to bierzemy przede wszystkim z różnych takich stron internetowych, którymi w zasadzie ufamy im, czyli są już przez nas sprawdzone i następnie układamy na podstawie tego konkretne pytania. Dzięki temu też osoby, czyli nasi beneficjenci, czy to bezpośredni, czy to właśnie pośredni, czyli albo uczniowie szkół średnich, ale też osoby dorosłe, mogą się edukować w zakresie przedsiębiorczości.
Okej, jak najbardziej to rozumiem. A tak swoją drogą i zupełnie na marginesie, co myślicie o prostej spółce akcyjnej? To bardzo ciekawy i rozległy temat.
Tak, jak najbardziej. No sądzę, że to jest ciekawa inicjatywa, natomiast no jeżeli chodzi ogólnie, no to trudno, jeszcze przynajmniej nie znam aż takich szczegółów, więc trudno mi też powiedzieć, jak to będzie funkcjonować w praktyce.
Mhm. Gorąco polecam. Myślę, że akurat na ten moment nikt jeszcze nie wie, jak to będzie funkcjonować w praktyce, bo po prostu jesteśmy kilka miesięcy przed tym, jak te przepisy wejdą. No ale cóż, warto sobie raz na jakiś czas zerknąć. Na tym na pewno nie poprzestajecie. Kolejne quizy przed nami.
Tak, zamierzamy rozszerzać tą właśnie działalność w internecie, czyli na przykład też w to się zawiera ta aplikacja. Niemniej jednak na razie z tym sobie odpuszczamy, aby działać bardziej tak bezpośrednio na beneficjentów. Natomiast w przyszłości myślę, że jak najbardziej zamierzamy to rozszerzać, ponieważ to jest wartościowa sprawa.
Tylko uczniowie, czy kierujecie swoją ofertę też do osób, które są już troszeczkę starsze, ale chciałyby tych podstaw także się nauczyć?
To zależy od tego, jakie to są działania. Jeżeli chodzi o chociażby prelekcje, no to to są takie działania, które kierujemy przede wszystkim do szkół średnich, czyli ci beneficjenci są w wieku od 14 do 19 lat. Natomiast jeżeli chodzi o wywiady, o nasz blog oraz o aplikację mobilną, to wtedy jak najbardziej każdy może się z tego uczyć, każdy może być tym beneficjentem, każdy może się czegoś nauczyć.
Aferanek. Najlepszy z wielu pobudek.
Wracamy do rozmowy na temat projektu Postaw na Przedsiębiorczość. Projekt kierowany przede wszystkim do uczniów, no między innymi technikum, bo wy z takiego do nas przychodzicie. Wy, czyli Wojtek Greczek.
Tak jest.
Tak jest, cześć. I Mikołaj Sowiński, którego także witamy na antenie. Cześć.
Cześć, cześć, witam ponownie.
Obiecałem, że wrócimy do tematu wywiadów na YouTubie, bo faktycznie jest ich bez liku. Można znaleźć tam bardzo dużo ciekawych rzeczy. A zatem przejdźmy sobie tak powolutku po tych osobach, które zapraszaliście. No naprawdę grono jest zacne.
Tak, dokładnie. Myślę, że stwierdzenie, że grono jest zacne, to bardzo dobre stwierdzenie, ponieważ współpracujemy między innymi z takimi ludźmi jak Filip Cybul. Jest to człowiek, który zajmuje się marketingiem sieciowym. Działa on w tej branży prężnie i naprawdę świetnie się rozwija. Jest to bardzo ciekawa branża, do której też odsyłamy. Ona właśnie jest bardzo popularna w dzisiejszych czasach, więc tym bardziej dobrze jest się doedukować z tego zakresu. Współpracujemy także z Anną Dąbek. To jest kobieta, która tworzy własną szkołę, która edukuje języków, czy też właśnie matematyki, fizyki, czyli przedmiotów bardziej ścisłych. Jest to niesamowite, że już w wieku 19 lat założyła swoją pierwszą działalność i prowadzi ją z sukcesami po dziś dzień. Współpracowaliśmy także z Andrzejem Dobrowolskim. Jest to człowiek, który inwestuje w nieruchomości w małych miastach, więc te branże są naprawdę Bardzo różne, historie są naprawdę bardzo ciekawe i też to jest niesamowite, jak ci ludzie z takich ogromnych regresów w życiu potrafili wyjść na prostą, działać dalej i rozwijać siebie i rozwijać swoje przedsiębiorstwo.
Czyli mamy takie różne rodzaje inspiracji. No, z jednej strony mamy właśnie osobę, która potrafi sobie dzięki założeniu firmy, potem działaniu, pomóc w życiu zwyczajnie i najprościej tę rzecz ujmując, a z drugiej mamy osoby, które bardzo szybko te firmy zakładają. Jak wy myślicie, kiedy powstanie wasza pierwsza firma?
Sądzimy, że będzie to już niedługo. W zasadzie możliwe, że ten projekt będzie jakąś fundacją czy stowarzyszeniem, więc możliwe, że to nastąpi już w lutym czy w marcu.
Mhm.
Kwestia jest tego, że rzeczywiście to chcemy zrobić. Sądzę, że to jest ciekawy pomysł.
Dobrze. Tak, jak najbardziej. W takim wypadku życzę, żeby to jakoś tak ładnie sformalizować. Dzisiaj również spotkania, z tego co rozumiem.
Tak. Dzisiaj jest aż 5 spotkań, więc wyjątkowo produktywny dzień pod kątem projektu Postaw na Przedsiębiorczość. Między innymi u Mikołaja w szkole odbędzie się prelekcja oraz warsztaty z zakresu inwestowania na giełdzie. Będzie prelegentem Anna Bednarczyk, osoba, która już od 20 lat zajmuje się tym tematem. Doradza też osobom, które chcą lokować swoje środki w różne instrumenty finansowe. Dodatkowo będzie jeszcze Anna Gorzelana-Weinstock, Agata Gorzelana-Weinstock, która prowadzi szkołę językową oraz jest trenerem Frisa, czyli takiej metody coachingowej. A także będzie jeszcze Ryszard Pikuła, który jest dyrektorem Klubu Przedsiębiorczości w Poznaniu. Więc są to osoby, które mają duże doświadczenie w biznesie i sądzę, że rzeczywiście dużo nauczą młodych ludzi właśnie w naszym wieku takiego przedsiębiorczego działania i też tych tematów, z których oni są specjalistami.
A jaka jest najważniejsza rzecz, której można się dowiedzieć od zapraszanych gości?
Najważniejsza rzecz, przede wszystkim schematy myślowe i jak oni działają. To jest coś najważniejszego. Te tematy z danej branży to są takie elementy merytoryczne. Jeżeli kogoś temat interesuje, to może spytać tego przedsiębiorcę, jak to wygląda, więc dodatkowo jest to jakaś wiedza taka merytoryczna. Natomiast najważniejsza jest inspiracja oraz cały ten proces myślowy, dlaczego dana osoba założyła firmę.
Ja myślę, że tutaj też warto dodać, że bardzo ważnym aspektem naszego projektu jest to, że pokazujemy inną ścieżkę kariery w życiu, czyli nie, że tylko jest zatrudnienie u kogoś, ale też jest samozatrudnienie, że można być twórcą, a nie odtwórcą.
Natomiast zobaczmy, że w szkole często pokazuje się właśnie taką karierę gdzieś w korporacji, w jakiejś firmie, a nie ma tego aspektu samozatrudnienia.
Mhm.
Więc uważam, że to też jest bardzo ważny aspekt naszego projektu.
I na zakończenie, gdzie możemy was szukać w odmętach internetu?
Po pierwsze tak, na naszym YouTubie, o którym tutaj wspominaliśmy, uważamy, że to bardzo wartościowa sprawa rozwijająca i dlatego też do tego zachęcamy, aby zobaczyć. Jeżeli chodzi o internet, to oczywiście prowadzimy własnego fanpage'a na Facebooku, przepraszam, na który też bardzo zapraszamy. Jest tam życie naszego projektu, jak też i merytoryczne, przydatne informacje właśnie w zakresie biznesu. Także mamy tą naszą autorską aplikację, która też jest tworzona po to, aby edukować ludzi w zakresie biznesu, przedsiębiorczości, ekonomii. No i na koniec nasza strona internetowa. Jest to strona, na której prowadzimy też blog. Są tam wpisy właśnie od przedsiębiorców, czyli osób, które działają bardzo prężnie w życiu.
Zapraszali autorzy projektu Postaw na Przedsiębiorczość, czyli Wojtek Graczyk.
Tak jest, dziękuję.
Dziękuję bardzo i Mikołaj Sawiński.
Dokładnie, dziękuję.
<laughs> Tu Aferanek, 23 minuty po dziewiątej.
Radio Afera 98,6 MHz.